Cześć, mam na imię Aga. Mam okulary i mam tłuste włosy. Dzisiaj pokażę wam, co mam w torebce. A mianowicie przejdźmy do rzeczy. E, chwileczkę, chwileczkę. Dobrze, pierwsze co mam, to mam... Chwila, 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 chwila. Szukam, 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 szuk, szuk, szuk. Mam książeczkę do bierzmowania. Poręczna. I bardzo dobra. Mhm, tak, tak, tak. Później mam chusteczki higieniczne firmy Domestos. Mam później łyżeczkę i szczotkę w jednym. To jest coś śmiesznego, poręcznie. Mam y, książeczkę do bierzmowania drugą. Kupiłem ją za czterdzieści złotych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Mm. Mam jeszcze fajne perfumki z Biedronki. Pachną bardzo ładnie. Chwileczkę. Niuch, niuch. Y, bardzo dobre są te perfumki. I, i co tu jeszcze mam? A, mam tu Nivea, taki kre, krem do ryja, zapobiega pryszczom. Yy, trądzik, coś niebezpiecznego. Już po terminie niestety. I mam tu jeszcze Garnier. To jest do pach, bo mam no, odrost mam pach i to zapobiega osiemdziesiąt dni bez mycia się. I bardzo ładnie pachnie. Dalej mam... No nie chcę, zobaczymy. Co ja tu mam? A, już wiem, już chyba widzę. Już chwilę, chwilę, o, już wyciągam. Mam tu jeszcze krem Nivea. Po terminie. Bardzo tani, kupiłem go za dwadzieścia groszy. Mam tu jeszcze Nivea Fruit Shine, pomadkę. I tu mam drugą przy okazji. Bardzo dobra, lubię ją jeść. Mam tu jeszcze, no nie wiem, Pumex. To jest Pumex w proszku. I już jednego mam, więc no ten, no bo ja muszę jeszcze z ryja skórkę zrywać. No i to już będzie na tyle. No, komentujcie mnie, oglądajcie film i subskrybujcie, bardzo proszę, ponieważ chcę postawić na nogi mój fanklub. Na razie.